Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
W hrabstwie Two Point trwa edukacyjna rewolucja i jak grzyby po deszczu wyrastają kolejne uniwersytety. Kampusy wymagają kogoś, kto będzie nimi zarządzał, a tego trudnego zadania podejmuje się jego magnificencja gracz. Jeżeli graliście wcześniej w Two Point Hospital, to w Two Point Campus poczujecie się jak u siebie w domu. Gdybym chciał być bardzo złośliwy, powiedziałbym po prostu, że to nowa skórka nałożona na szpital, ale byłoby to trochę nieuczciwe i niegrzeczne, choć nie do końca nieprawdziwe. Naszym zadaniem jest tworzyć, rozwijać i pielęgnować uniwersyteckie kampusy, by leniwych, nieogarniętych nastolatków kształtować niczym glinę w ułożonych, inteligentnych, światłych młodzieńców, mogących nieść kubraczek oświaty, czy jak to tam się mówi. Ale zadanie to nie jest proste, bo na starcie otrzymujemy tylko gołe ściany, gdzie umieścić będziemy musieli wszystko, od sal lekcyjnych przez dormitoria, aż po toalety. A nasz obszar wpływu nie kończy się też w murach budowli. Życie studenckie toczy się też za nią, więc wyposażyć i upiększyć należy też uniwersyteckie błonia. W wielu aspektach rozgrywka kampusu jest więc bardzo zbliżona do hospital, ale zyskuje swoją indywidualność w detalach. Czas gry podzielony jest na lata szkolne, a tłumy snujące się po korytarzach to nie przychodzący i wychodzący pacjenci, a nasi uczniowie, co wymusiło na rozgrywce lekką zmianę nacisku. W szpitalu naszym celem było jak najszybciej wyleczyć i pozbyć się pacjentów, by generować szybkie zyski. Na studiach jest całkiem odwrotnie. Chcemy utrzymać studentów, by zostali z nami przez cały cykl edukacji, co wiąże się z koniecznością zaspokajania ich potrzeb i umożliwianiem spełniania ich życiowych celów, bo zadowolony uczeń nie odejdzie, a jeśli nie odejdzie, to będzie płacił czesne, nasze główne źródło zarobku. Każdy student ma cztery główne cechy, które musimy śledzić. Przede wszystkim oceny, które są nie tylko źródłem jego zadowolenia, ale też wskaźnikiem prestiżu naszej placówki. Jeśli studenci słabo sobie radzą, to znaczy, że czegoś brakuje naszemu kampusowi. Jeśli nie, to student potrzebuje więcej uwagi i musi zostać wysłany na nauczanie dodatkowe. Cele to indywidualne potrzeby pomagające się rozwijać. Czasem studenci proszą nas o rzeczy takie jak ławeczki, żeby mogli spędzać lepiej czas, a czasem będzie to na przykład lepszy sprzęt do sal lekcyjnych, który potrzebny jest im do badań.
Potrzeby to klasyka gatunku symulacyjnego. Musimy zapewniać studentom dostęp do jedzenia, picia, toalet czy rozrywek. No i są też przyjaźnie, które postacie nawiązują ze sobą, spotykając się poza lekcjami. Te czasem przerodzić mogą się nawet w miłości i odpowiednie przedmioty czy miejsca spotkań pozwalają im rozwijać swoje umiejętności społeczne.
There are a lot of things that I describe as magic. Mayonnaise? That's magic. Radio waves? That's magic. Turning one of your classmates into a frog? Now that's definitely magic.
Zastanawiałem się, co można zrobić z tym konceptem, żeby nie wydawał się po prostu skórką na szpital i wydaje mi się, że autorzy Two Point Campus trafili swoimi decyzjami w dziesiątkę. Tak jak w symulacji służby zdrowia budowaliśmy za każdym razem ten sam szpital, który być może różnił się jakimiś specjalizacjami, ale fundamentalnie często skupiał się na robieniu w kółko tego samego w coraz to trudniejszych warunkach, zabawa w uniwersytet podkręciła aspekt różnorodności. Przez pierwszych kilka plansz praktycznie każda szkoła różni się diametralnie od ostatniej. W jednej na przykład szkolić będziemy wyłącznie kucharzy i brać udział w konkursach kulinarnych. W innej szkoła rycerska wymaga budowania zupełnie innych typów konstrukcji i to nie wewnątrz budowli, a przed nią organizować będziemy treningi i turnieje rycerskie. Jeszcze inna to szkoła magii z balansowaniem między dwoma alternatywnymi kierunkami – czarodziejstwa i mrocznych nauk. Albo dostaniemy zadanie rozbudowy bardzo komercyjnego kampusu sportowego, gdzie mniej liczą się osiągnięcia akademickie, a bardziej marketing i wabienie utalentowanych sportowców, żeby wygrywać turnieje w zabawny sport, jakim jest seropiłka. Każda plansza ma unikatowy dla siebie zestaw wyzwań. W tej rycerskiej na przykład co rusz atakują nas wrodzy wojownicy, którzy powstrzymani zostać muszą przez ochroniarzy. W magicznej są to nawiązujący do Harry'ego Pottera przeżuwacze życia, parodia śmierciożerców i dziwię się, że nie przetłumaczono ich na życiożujców. Tu również zła wiedźma rzuca na naszych uczniów i szkołę klątwy, z którymi musimy sobie na bieżąco radzić. Zawsze coś się dzieje, zawsze jest coś do roboty i choć wiele z tych etapów to po prostu lekko zmienione warianty tych samych cech z innym skinem, to świetnie bawiłem się rozwijając kolejne szkoły. Na pewno zauważyliście, że Two Point Campus nie traktuje się zbyt poważnie i jest to gra pełna śmieszków, gagów i żartów ze studenckiego życia, więc jeśli bawi was obraz edukacji wyższej w krzywym zwierciadle, myślę, że będziecie zadowoleni. Powraca nawet mój ulubiony aspekt tej serii, czyli radiowęzeł, z którego miła asystentka, ta sama co w Two Point Hospital i cofając się dwie dekady do tyłu Theme Hospital, rzuca zabawnymi żartami. No i są też stacje radiowe, gdzie godzinami słuchać możemy przezabawnych audycji przemieszanych z muzyką.
No unauthorized talking on campus. Thank you.
Frequently asked questions. No, your chicken should not be pink.
Choć gra jest dostępna w wersji polskiej i ta jest całkiem niezła, to dotyczy to jedynie napisów. Audio jest tylko angielskie, choć podpisy dostępne są nawet dla radia, co jest jakimś tam kompromisem. Two Point Campus jest grą na tyle otwartą, że nie wymusza na nas sztywnego trzymania się konkretnego stylu rozgrywki, przynajmniej na późniejszych etapach kampanii. Po zakończeniu roku szkolnego dostajemy chwilę wytchnienia, podczas której rozplanować możemy rok następny. Decydujemy, czy chcemy rozwinąć nasz kampus, by jeszcze bardziej specjalizować się w danej dziedzinie, pakując w nią punkty rozwoju, czy może dywersyfikować zarobek, otwierając drugi, a potem i trzeci kierunek w zupełnie innej, dzięki czemu stworzyć możemy unikatowy miks zajęć i sprytnie dzieląc uniwersalne sale lekcyjne, stworzyć jakiś większy, symbiotyczny megasystem edukacyjny. Rozgrywkę urozmaicają też różnorodne kluby dla studentów, możliwość organizacji wydarzeń i turniejów i inne małe smaczki, które pozostawię do odkrycia wam, drodzy widzowie. W każdym razie moim wnioskiem jest, że tak, Two Point Campus bierze za podstawę wiele elementów, które czyniły bardzo grywalną grę ze swojego poprzednika, ale zamiast spocząć na laurach, wykorzystuje ją, by zrobić z nowej gry coś unikatowego. Dosypuje do oryginalnej receptury wiele nowych pomysłów, tworząc smakowity kęs studenckiego życia dla fanów gatunku i poprzedniej odsłony. Jest to propozycja na tyle znajoma i intuicyjna, że łatwo w nią się wciągnąć zarówno istniejącym fanom, jak i nowicjuszom. I na tyle świeża, by nie miała szansy szybko się znudzić. Polecam!
We're back. Today's election sees incumbent Mayor Tabitha Winsock take on all challengers. One such foe is Gumbo McNally. Yes, the cousin of Jumbo CEO, Jumbo McNally. Ms. Winsock has held a steady, some say tedious lead in the polls over Mr. McNally.